Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zmienić hasło do konta na Linuxie. Więc aby zmienić hasło do konta na Linuxie, robi się to w bardzo prosty sposób. Po prostu musimy wejść sobie w terminal, czyli klikamy na Show Apps, terminal i teraz tak, przeloguję się może na jakieś inne konto, żeby to zrobić. Jak się przelogować na konto, pokazałem w filmie, jak dodać użytkownika. Możemy sobie wyświetlić w ogóle, jakie konta mamy na tym systemie. Robi się to za pomocą wyświetlenia pliku etc passwd. Może zmienimy sobie hasło dla tego ostatniego użytkownika, czyli użytkownik testowy 2. Robi się, na początek oczywiście musimy się zalogować na to konto, czyli użytkownik testowy 2. Wpisujemy sobie nasze hasło i jesteśmy zalogowani. Jak zmienić teraz to hasło? Bardzo prosto, używamy po prostu polecenia passwd. Czyli tak, wpisujemy aktualne hasło i teraz ustawiamy nowe hasło. Trzeba uważać, ponieważ jeśli wpiszemy coś bardzo prostego, to może ono nam nie przejść. To jest na przykład hasło, które jest too similar to old one, ale jeżeli na przykład wpiszę hasło typu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to hasło nie przechodzi testu słownikowego, ponieważ jest too simplistic albo systematic. Musimy utworzyć jakieś bardziej skomplikowane hasło, więc ja sobie tutaj jakieś wymyślę, które mi przejdzie. Jak widać, mi przeszło. I sobie powtórzę. I hasło zostało zmienione. Najlepiej utworzyć hasło, które ma dużą literę, ma minimum 8 znaków, ma jakąś cyfrę i ma jakiś znak specjalny. Wtedy na pewno nam przejdzie. W tym filmie to było wszystko. W taki sposób sobie można łatwo zmienić hasło do użytkownika. Jeśli Ci się podobało, możesz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zapraszam na kolejne filmy.